You fool! No man can kill me.
I am no man.
Cześć, z tej strony Wojtek, a wy jesteście na kanale To Wszystko Wina Elfów. Dzisiaj wracamy do naszego cyklu o bohaterkach, a przeniesiemy się dzisiaj do świata Age of Sigmar. Postaramy wam się przybliżyć nie tak oczywiste trzy bohaterki, ale posłuchajcie, co one same mają do powiedzenia na swój temat. Morathi, czyli do czego człowiek, elf, nie no w sumie, a elf jest zdolny, aby zostać Bogiem. Takie przydomki jak Wysoka Wyrocznia Khaina czy Królowa Cieni od zawsze bardzo dobrze odzwierciedlały jej największe zalety. Możecie znać ją też jako Morathi Khaine. Posłuchajcie o jednym z nielicznych elfów, który ocalał ze świata, który był.
Nie zwą mnie Shadow Queen przez przypadek. To ja układam sobie władzę pod swoje dyktando. To ja zdradzam, jeśli mam taki kaprys i nigdy, ale to nigdy nie służę. Działam przenikliwie, przemyślanie. Jestem urodzoną przywódczynią, ale muszę przyznać, mam gorącą głowę. Kiedy opuści mnie rozsądek, ciężko mi jest w szale wściekłości znaleźć do niego ponownie drogę. Mało kto mógł się mierzyć z moją potęgą. Byłam utalentowaną maginią. Swobodnie poruszałam się wśród cienistych kłamstw i spisków, a jednak także i w walce nie znałam sobie równych. Potrafiłam mamić zmysły, mylić oczy iluzją, nakłaniać ludzi do śmierci w imię rzeczy, które dla mnie się liczyły. Raz poddana Slaanesh, raz Kaina. Bogowie są przydatni, dopóki oferują ci coś wartościowego stosunkowo niskim kosztem. Gdy sprawy się komplikują, zwykle dobrym posunięciem jest poszukać lepszej opcji lub obmyślić plan, by samemu stać się bóstwem. Nie ukrywam, koncept ten był dla mnie zawsze bardzo kuszący, a posadzenie Maleriona u władzy było dla mnie sprawą życia i śmierci.
Mój syn poszedł swoją drogą. Pozostał królem Ulgu, włada krainami cienia. Zaś ja okazałam się godna wstąpienia do wielkiego sojuszu porządku Sigmara. Sigmar wymyślił tę małą inicjatywę, aby zebrać podobnie potężne co ja byty i w ten sposób zbudować imperium, które mogłoby się przeciwstawić Nagaszowi i siłom chaosu. Teraz ich popieram, ale możecie mi wierzyć, że nie będzie tak zawsze. Tak długo, jak będą mi potrzebni, a ostatecznie wszyscy muszą zapłacić dokładnie taką cenę, jaką wyznaczę za wszystkie zniewagi i pogardę. A zyski tej krwawej zemsty zbierze, jak zawsze, Kain.
Ukrywa się pod postacią majestatycznej, urokliwej królowej elfów, jaką może niegdyś była. Taką, która potrafi sobie zaskarbić serce każdego. Jednocześnie każdego dnia potrafi przepotwarzyć się w istotę o płonących oczach, w postać niemalże utkaną z cieni, o nietoperzych skrzydłach i wężami zamiast włosów. To kobieta, której nie warto patrzeć prosto w twarz, o ile nie chcesz w jednej chwili spopielić się w strasznych mękach.
Lubię spoglądać na siebie oczami mniejszych od siebie. W straszliwej furii siać spustoszenie. Wymierzać sprawiedliwość, która, jakżeby inaczej, jest mi na rękę. W tę przerażającą, choć bez wątpienia boską formę łatwo wejść, ale powrót z niej jest dużo trudniejszy. Tak jakby moje ciało samo wiedziało, że piękne uśmiechy i miła dla oka aparycja to zaledwie mrzonka, niewygodny gorset, w którym gniecie się prawdziwa moc i władza. Zwą mnie wielką matriarchą córek Kaina. Lecz to tylko kolejne imię. Takie tytuły nie przychodzą od tak. Kain może kiedyś był bóstwem, które się dla mnie liczyło, ale teraz pozostaje martwy. Istnieje tylko na tyle, aby jego posłuszni wyznawcy z chęcią wykonywali moje rozkazy, przekonani, że to jego wolę wypełniają. Tysiące wyznawców gotowych słuchać i tak samo skorych umierać. Z każdym rytuałem w imię bóstwa, którego nie ma. Z każdą ofiarą czuję, jak przenika mnie boska moc, z której dokonam zemsty absolutnej.
Lady Olynder.
Podobno była człowiekiem. Kiedyś. Lady Olynder, wierna Nagasza, wysłana, by szerzyć rozpacz i zwątpienie.
Powiadają, że niosę rozpacz. Błąd. Ja jestem rozpaczą. Solą w ranie, mrokiem, w którym ginie płomień świecy i falą, która porywa tych, którzy jeszcze wierzą w dobre zakończenia. Kiedyś, dawno, dawno temu, byłam taka jak wy, z krwi i kości. Moje serce było chłodne, niczym grobowa grota i zapieczętowane na jakiekolwiek uczucia. Najważniejsze było, jak wysoko zdołam się wspiąć za pomocą swojej urody i przebiegłej mądrości, a wszystkich zakochanych głupców pozostawiałam daleko za sobą. Wkrótce byłam potęgą. Najpierw wyszłam za księcia Dolorum, księcia mocarstwa, w którym przyszłam na świat, a potem zaczęłam sama rządzić. Odtąd też zaczęłam skrywać swe oblicze za żałobnym woalem. Udawałam, że czuję żal z powodu zniknięcia króla i księcia, których przecież sama się pozbyłam. Ale byłam Ale byłam na tyle sprytna, aby nie pozostawić śladów. I w tym właśnie czasie przyciągnęłam spojrzenie wielkiego nekromanty. Czy mu się spodobałam? Czy uznał, że zabawnie będzie, jeżeli odtąd będę odczuwać żal i rozpacz całego świata i nieść go na swoich barkach? Nie wiem tego. Ale nawet tu i teraz, siedząc, czuję, co i ciebie trapi. To jednak nie koniec tej opowieści. Moje królestwo upadło. Poddani pomarli przez zarazę. A ja wciąż tańczyłam na ruinach. Niezdolna do pokuty, bez poczucia żalu względem moich ludzi. W moim umyśle majaczyło jedynie pragnienie wygranej. Nie była ważna cena. A Nagash to wiedział. Podarował mi nieśmiertelność. Lecz miałam błąkać się po swoim królestwie i odczuwać smutek wszystkich żyjących ludzi. <clears throat> Lecz miałam błąkać się po swoim królestwie i odczuwać smutek wszystkich żyjących ludzi.
Gdybym mogła cię sięgnąć, poczułbyś brzemię tak ogromne, że nikt ani nic nie byłoby w stanie wyciągnąć się. Że nikt ani nic nie byłoby w stanie wyciągnąć cię żadną siłą. Ścisnęłabym cię jak proch w mej dłoni. Zdmuchnęła jak pył, którym wobec mnie są wszystkie żyjące istoty. Czułbyś jedynie smutek, który noszę ze sobą, okryta nim jak całunem, by żadna, nawet najmniejsza struga nadziei się przez niego nie przebiła. Nic nie zdoła się skryć przede mną. Moja magia wciąż jest potężna i dosięgnie każdego, kto jest mym wrogiem. Twoje ciało odmówi ci posłuszeństwa. Ściągnie cię w dół, aż na samo dno i nie pozwoli ci się wyrwać z przepaści, jaką dla ciebie szykuję.
Ofiary przed pojawieniem się Lady Olynder słyszą rozdzierające ostre krzyki nadciągających banshee. Następnie otwiera się przed nimi ziemia, z której wyrastają w okamgnieniu umierają pnącza kolczastych cmentarnych róż. Najbardziej jednak ludzie drżą przed obrazami, które skrywa mortarchini rozpaczy pod swym czarnym welonem. Tylko niewielu śmiertelników dostąpiło zaszczytu ujrzenia, co się pod nim znajduje. Ale wszyscy, którzy byli tymi szczęściarzami, nie przeżyli, by móc o tym opowiedzieć.
Zaskoczyłam go. Wielki nekromanta był pod wrażeniem, że wieki po jego klątwie wciąż istnieje, a nawet rosnę w siłę. A mój apetyt na władzę nie skończył się na martwym Dolorum.
Wciąż pragnęłam wyciągnąć chciwe ręce w kierunku innych krain, gotowych do moich podbojów. Żywi czy martwi, to bez znaczenia. Wszyscy mogliby być dobrymi poddanymi. Odtąd stałam na czele wielkiej armii Nagasza i miałam zwyciężyć i podbijać w jego imieniu.
Astreia Solbright. Kolejna wybrana przez Sigmara, nieśmiertelna gromowładna, która mierzy się z potworami i wampirami, aby odkryć sekrety, które ocalą jej braci z zakonu sekretnych młotów Sigmara.
Wybrana przez Sigmara. Pff. Wszystko, co przed Azyrem, wydaje się takie odległe. Moje ciało to pamięta, ale mój umysł? Dawno nie. Umiem przypomnieć sobie Hysh i Pillar of Truth. Oba już blakną w mojej pamięci, lecz pamiętam schody. Aby dotrzeć na szczyt filaru, do wielkiej soczewki, trzeba było ich przebyć niezmierzoną ilość. Nie dałoby się zapomnieć tylu stopni. Uczyłam się tam wiele lat, spokojnie i z uporem, choć trzeba przyznać, że miałam talent do posługiwania się magią światła widoczny od samego początku. Aż stałam się Lord Arcanum. A nie, to było później. Wiem, że Sigmar dostrzegł moją porażkę, gdy zepchnięta z Pillar of Truth miałam się spotkać z moim ostatecznym przeznaczeniem. Ale spodobało mu się coś, co w sobie miałam i postanowił, że jestem mu potrzebna tak bardzo, że śmierć może poczekać. Nie zamierzam się tutaj pysznić, wiem, że jestem tu, bo mam misję. Skaza, która zatruwa dusze innych nieśmiertelnych gromowładnych, powoli odbiera im cel oraz ich drogocenne życie. Jestem tutaj przekuta na nowo, aby temu zapobiec. Wielka myśl, dzięki której domyśliłam się, jak tego dokonać, przyszła dość szybko. Aby poznać sekret pozwalający żyć wiecznie, trzeba schwytać istotę, która żyje wiecznie. Szczególnie tę, która posiada umiejętność odradzania się. Wiecie, o kogo mi chodzi. Ale nie wybrzydzaliśmy. Polowaliśmy na wszystkie bestie, które naszym zdaniem mogły być pod tym względem interesującymi okazami. A najbardziej na wampiry.
Często wchodziła przez to w konflikty z wampirami z Hysh. Przez ponure laboratoria Azyru przewinęło się ich naprawdę mnóstwo. Pomimo wielu badań nad wampirzą regeneracją, Żadne nie odkryło przed nią tego, na czym najbardziej jej zależało. Jej sojusznicy kochają jej przenikliwość i lakoniczność, a także upodobanie do faktycznego działania i szukania rozwiązań. Może właśnie to przyciągnęło do niej Drakolina, istotę, która bardzo ceni, gdy ktoś stawia czyny ponad słowami. Intelekt i zapał nie są jej jednak jedynymi mocnymi stronami. Nie tylko gromowładni wielokrotnie przekonywali się, jak potężnym magiem światła jest ona.
Nie lubię gadać po próżnicy. Tak, umiem korzystać ze światła, aby powodować eksplozję. Mogłabym was zanudzić wywodem, że to zasługa czystości energii duchowej i takie różne. No ale po co? Podobno mało kto to potrafi. Pokazać? Niezawodna metoda, aby największego oponenta bezpowrotnie spalić na wiór. Słyszałam też, że od drugiego przekucia roztacza się nade mną aura blasku, zarówno elektrycznego, jak i magicznego pochodzenia. Sigmar ma swoje tajemnice. Jedno jest jednak pewne. Dopóki ja stoję na czele, dopóty nie poddamy się. Znajdziemy także lekarstwo na skazę. Mimo że zdaje się, że nikt ani nic nie posiada takiej zdolności, która może nam pomóc. To znaczy nic poza Nagaszem. Nie lubię tyle gadać, ale na bogów pokonamy to lub zginę. Słowo Lorda Arkanum. Tak, moje słowo.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, możesz wesprzeć nas na platformie Patronite. Pamiętaj, że nawet 5 zł robi dla nas dużą różnicę. A obok pojawiły się propozycje naszych innych filmów, do których serdecznie Cię zapraszamy. A jeżeli nie masz wolnych środków, to pamiętaj, że komentarz i łapka w górę w zupełności wystarczą.